Kat z Mieroszowa. Opowieść grozy. W XVII wieku na rozstajach dróg między Mieroszowem a Kamienną Górą stała kamienna szubienica. Miejsce ponure, gdzie kończyły życie złodzieje, mordercy i wichrzyciele. Obok niej, w małej kamiennej chacie, mieszkał kat. Mężczyzna, którego imię wymazano z kronik Mieroszowa. Jakby sam diabeł nie chciał go pamiętać. Mówiono, że był niemową, a jego oczy miały kolor wyschniętej krwi. Nie znał litości. Każdy wyrok wykonywał z zimną precyzją, jakby sama śmierć była jego wybranką. Gdy zmarł, ludzie bali się pochować go na cmentarzu. Zamiast tego zakopali go tuż pod szubienicą, a na jego grobie ustawili drewniany krzyż, który w kilka dni zbutwiał, tak jakby stał tu od wielu lat. Mówiono, że jego dusza nie zaznała spokoju, że krąży między drzewami, czekając na kolejne ofiary. Minęły wieki. Szubienica dawno zniknęła, rozebrana przez mieszkańców w czasie zaborów. Miejsce zarosło dzikim lasem. Przy drodze z Mieroszowa do Kamiennej Góry mało kto się zatrzymywał. Ale to się zmieniło. W 2024 roku w lesie odnaleziono ciało młodego chłopaka, powieszonego na drzewie, dokładnie w miejscu, gdzie kiedyś stała szubienica. Kilka dni później kolejna ofiara, kobieta. Jej twarz została zmasakrowana narzędziem przypominającym topór. Miejscowa policja była bezradna. Brak śladów, brak świadków, monitoring nic nie pokazywał. Ludzie zaczęli szeptać, że wrócił kat. Początkowo brano to za ludowe przesądy. Do czasu, gdy komendant komisariatu, który ukrywał dowody w sprawie, został znaleziony martwy. Powieszony został z zaszytymi ustami. Młody dziennikarz z Głosu Mieroszowa, Marcin, zaczął badać sprawę. Trafił na starą legendę o niemym kacie z Mieroszowa. Odnalazł stare dokumenty w archiwum parafialnym. Akt zgonu bez imienia, spisane drżącą ręką księdza. Niech ten, kto zakłóci jego spokój, pozna gniew sprawiedliwości, głosił dopisek.
Marcin zaczął widzieć postać w kapturze. Najpierw na skraju drogi, potem za szybą samochodu, wreszcie we śnie. Każdego ranka budził się z odciśniętymi śladami liny na szyi. Jego badania ujawniły, że wszystkie ofiary miały na sumieniu ciężkie zbrodnie, których nigdy im nie udowodniono. Gdy policja wciąż błądziła po omacku, kat działał. W ciszy, podczas burzy, w cieniu drzew, w blasku księżyca. Karał, egzekwował, po prostu wrócił. Czekał na kolejne imię do wymazania. Minęły tygodnie. Ciała znajdowano już nie tylko w lesie, ale i na obrzeżach Mieroszowa, w ruinach starego młyna, w opuszczonej stolarni pod Unisławiem Śląskim, a nawet przy dawnej granicy. Kat nie miał litości. Jego duch był coraz silniejszy, jakby z każdą kolejną egzekucją rósł w potęgę. Miejscowi już nie wychodzili po zmroku. Mówili, że to czas kata, a noc pachnie śmiercią. Policja próbowała wszystkiego. Drony, kamery, termowizja, pułapki. Nic. Jakby kat nie istniał fizycznie, a mimo to zabijał z precyzją, jakiej nie zna żaden, nawet seryjny morderca. Marcin wiedział, że musi sięgnąć głębiej. Pojechał do Karpacza, gdzie w starej karczmie, zwanej Pod chmurami, spotkał się z pewnym znawcą legend, starym góralem, zwanym Wawrzynem. To on pierwszy wspomniał mu o Liczyrzepie. Duch gór nie lubi, mówi, jak się narusza równowagę. Popijając herbatę z dziurawcem. Kat to gniew ludzki, zemsta i kara. Ale Liczyrzepa, no cóż, on strzeże porządku. Jeśli ktoś go przywoła, może pomóc. Michał zdesperowany ruszył na Śnieżkę. Tam, wśród mgły i wiatru, na granicy światów, przy ruinach starej kaplicy, złożył ofiarę z soli, chleba i własnej krwi. Taka była cena. I zawołał: Duchu gór, Liczyrzepo, panie tej krainy, powstrzymaj kata, nim zginą niewinni. Przez chwilę była cisza, a potem głos głęboki jak z jaskini, pełen echa stuleci. Kto mnie wzywa? Marcin, wystraszony, naświetlił mu sytuację. Liczyrzepa swoimi wyłupiastymi oczami mrugnął i powiedział: Pomogę ci, śmiertelniku. Wkrótce potem w Mieroszowie zaczęło dziać się coś dziwnego. Kat pojawiał się coraz rzadziej, a ludzie mawiali, że po lesie chodzi ktoś inny. Wysoki, brodaty, z jelenimi rogami, w długim płaszczu z sarniej skóry.
Gdy kat próbował dokonać kolejnej egzekucji, zawiesić pijanego kierowcę na starej lipie, z mgły wyszedł Liczyrzepa. Zatrzymał czas. Kat rzucił się z toporem, ale broń zatrzymała się w powietrzu, jak w bursztynie. Twoje rządy dobiegły końca, rzekł duch gór. Sprawiedliwość to nie zemsta. Wracaj, skąd przyszedłeś. Ziemia zadrżała. Drzewo, którym kat miał wieszać, rozstąpiło się, tworząc szczelinę jak grób. Kat z wrzaskiem wciągnięty został pod ziemię. Zapadła mgła. Wiatr ustał. Od tej nocy nie zginął już nikt. Marcin, jedyny świadek tego starcia, napisał książkę Kat i Król Gór. Ale nikt nie chciał jej wydać. Za dużo w niej było prawdy. A na rozstajach dróg, w miejscu dawnej szubienicy, ktoś postawił nowy krzyż z drewna. Ksiądz go poświęcił. Od tamtej pory w Mieroszowie nastał spokój. Dziękuję pięknie za wysłuchanie mojej drugiej creepypasty. Pragnę dodać, że tego typu creepypasty będą pojawiać się na moim kanale mniej więcej co 2 tygodnie, tak po prostu jako uzupełnienie kanału i głównego kontentu. Do zobaczenia.